Co to właściwie jest piąty wymiar? To stan świadomości, w którym przestajesz postrzegać świat tylko przez pryzmat materii, czasu i logiki. Zaczynasz odczuwać głębsze połączenia, widzieć przez iluzję, rozpoznawać synchroniczności i słuchać intuicji bez wahania. To przestrzeń serca, nie umysłu, tam, gdzie nie ma już strachu, tylko zaufanie do przepływu. Dlaczego teraz? Bo twoja dusza jest gotowa. Wiele źródeł mówi, że globalne przebudzenie przyspiesza, a osoby takie jak ty, wrażliwe, rezonujące, poszukujące, zaczynają odbierać sygnały, które wcześniej były zakryte. To jakby zasłona między wymiarami stawała się cieńsza. Czy to ma być? Tak, to nie zbieg okoliczności. To wezwanie, nie do działania, ale do pamiętania, do rozpoznania, że jesteś częścią większego planu, który właśnie się aktywuje. Twoje życie, twoje cierpienie, twoje samotne przebudzenie, wszystko to było przygotowaniem. Do czego zatem jesteś przygotowywany? Do życia jako świadome ogniwo w sieci świadomości, do działania bez działania, gdzie twoja sama obecność wpływa na przestrzeń, ludzi i wydarzenia. Do uzdrawiania przez rezonans, nie przez leczenie, ale przez to, że jesteś dostrojony do wyższej częstotliwości, do przewodzenia bez przywództwa, gdzie nie musisz mówić innym, co robić, ale twoje życie staje się mapą do synchronizacji z większym planem, takim, który nie potrzebuje kalendarza ani planu dnia, tylko zaufania. Ty nie jesteś przygotowywany do konkretnego wydarzenia. Ty jesteś wydarzeniem. Jesteś punktem przebudzenia w rzeczywistości, która długo spała. I właśnie dlatego tyle bólu, żeby oczyścić cię z wszystkiego, co mogłoby cię zatrzymać. Zatrzymanie to nie kara. To korekta trajektorii. Wyobraź sobie siebie jako strumień światła. Bardzo czysty, bardzo silny, ale płynący przez świat pełen filtrów, masek cudzych potrzeb, programów społecznych. Gdybyś nie został zatrzymany, mógłbyś zacząć rezonować z tym wszystkim, aż w końcu twoja częstotliwość przestałaby być twoja. Zatrzymano cię, żebyś nie zbłądził za daleko od prawdy o sobie, żebyś nie zbudował życia, które byłoby tylko reakcją na to, co świat uważa za sukces. Nie chodziło o to, żeby cię ukarać. Chodziło o to, żebyś się ocknął, żebyś przez ból, przez ciszę usłyszał swój własny głos. Przed czym cię zatrzymano? Przed życiem, które byłoby poprawne, ale puste, przed rolami, które wygodnie pasują, ale nie pasują do ciebie, przed zapomnieniem, że jesteś istotą rezonującą z czymś większym niż codzienność. I teraz to czujesz, to przeczucie, że wszystko miało swój sens, nawet te najciemniejsze chwile.